Drodzy Państwo, Tadeusz Szczyrbak, prezes zarządu Fundacji Rodzina Rodła we Wrocławiu, głos Rodła z Wrocławia, z Ostrowa Tumskiego. I zaproszenie. Tak jak widzimy na zaproszeniu, osiemdziesiąta szósta rocznica ogłoszenia prawd Polaków spod znaku Rodła, dwudziesta jubileuszowa edycja spotkań spod znaku Rodła we Wrocławiu. Nigdzie Państwo nie spotkacie takiej uroczystości, takiego jubileuszu, tego typu cyklu spotkań spod znaku Rodła, jak tylko we Wrocławiu. Dlatego serdecznie zapraszam do Wrocławia na Ostrów Tumski w niedzielę trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w trzecią niedzielę Wielkiego Postu, aby po porannej części naszych uroczystości wziąć udział w tej części eucharystycznej, tej części religijnej nas wierzących chrześcijan, ale także wszystkich ludzi dobrej woli. Za moimi plecami archikatedra wrocławska pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, matka wrocławskich kościołów. To tutaj bije też serce spod znaku Rodła przy okazji naszych patriotycznych, corocznych marcowych uroczystości. I właśnie o godzinie dziesiątej w dniu trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w niedzielę będzie sprawowana uroczysta msza święta w tej wrocławskiej katedrze, której przewodniczył będzie i homilię wygłosi Jego Ekscelencja ksiądz biskup Tadeusz Lityński, ordynariusz diecezji zielonogórsko-gorzowskiej po sąsiedzku, sąsiadującej tutaj z archidiecezją wrocławską i diecezją legnicką, ale także ksiądz biskup Tadeusz jest krajowym duszpasterzem leśników. Zatem w tym roku, roku wielkiego jubileuszu stu lat Lasów Państwowych, te akcenty naszej współpracy z wielką rodziną Lasów Państwowych także zostaną tutaj zaakcentowane. Nas wszystkich zebranych gorąco przywita w gościnnych murach, progach wrocławskiej katedry ksiądz kanonik Paweł Cembrowicz, proboszcz parafii katedralnej. Będziemy modlić się za ojczyznę, będziemy modlić się modlitwą księdza Piotra Skargi, ale także zakrzewską modlitwą sąsiadów. Będziemy mieć we Wrocławiu znamienitych gości z Lublina, czytania w wykonaniu i w wydaniu Agnieszki i Krzysztofa Piasecki, rzymskokatolickiej parafii pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli w Lublinie i także reprezentantów domowego kościoła. A całość tej uroczystości ubogaci oprawą liturgiczną mszy świętej chór Archikatedry Wrocławskiej pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w przygotowaniu pana Jakuba Ducha, dyrygenta, wraz z całym zespołem, wraz z całym chórem tej właśnie parafialnej tutaj grupy. A więc msza święta, która jest kluczowym punktem, drugim punktem, otwartym punktem dla wszystkich naszych gości, tych, którzy potwierdzają coraz bardziej obecność na tych uroczystościach. I przypomnę, że to jest także okazja dla mieszkańców Wrocławia, aby wziąć udział w niedzielnej mszy świętej podczas tego niedzielnego porządku, aby przybyć na Ostrów Tumski aby też wsłuchać się w modlitwę wiernych, w elementy związane z tą tematyką spod znaku rodła. Usłyszymy zapewne w homilii, w kazaniu Prawdy Polaków spod znaku rodła, istotne dziedzictwo naszych przodków z okresu międzywojennego. Aktualność tych prawd wybrzmi podczas okolicznościowej homilii. To wszystko w ramach mszy świętej o godzinie dziesiątej w dniu trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam do wspólnego celebrowania tej uroczystości, do łączności duchowej, do modlitewnego tutaj naszego spotkania na Ostrowie Tumskim we Wrocławiu.